Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Oferujemy szeroki wybór kostki szlachetnej w cenie już od 45 zł za metr kwadratowy. Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Jest wtorek, 21 czerwca, Agnieszka Gierz, dzień dobry. Zaczynamy magazyn miejski. A o czym dziś będziemy mówić? Ocenili pracę prezydenta.
Jeżeli wynik jest wyższy niż skład koalicji, to chyba to dobrze świadczy o tym, w jakim miejscu jest w tej chwili miasto.
14 inwestycji w ogóle nieruszonych, 14 poniżej 30% wykonania, 46 stan tylko i wyłącznie papierowy.
Plenerowa lekcja o bezpiecznych wakacjach.
Przypominamy o tym, że w wakacje też należy nosić odblaski i mówimy o tym, jak ogólnie spędzić bezpieczne wakacje.
Sportowe szkoły nagrodzone.
Idziemy w bardzo dobrym kierunku. Całe szkolenie, które jest zaplanowane, jest realizowane w 100%.
Wielogodzinna burzliwa dyskusja poprzedziła głosowanie radnych nad absolutorium dla prezydenta Grzegorza Sapińskiego. Na sposobie wykonania budżetu i sprawozdaniu finansowym za ubiegły rok radni opozycyjni nie pozostawili suchej nitki. Zarzucali prezydentowi spowolnienie inwestycyjne i troskę o posady dla swoich. Prezydent mógł spokojnie przysłuchiwać się obradom, bo wynik głosowania był dla niego bardzo korzystny. 15 radnych za przyjęciem absolutorium, 9 przeciw.
Proszę zatem o przegłosowanie uchwały. Kto jest za? 15 głosów za. Kto jest przeciwny? 9 głosów przeciwnych. Kto się wstrzymał? Nie ma. Zgadza się stan. 15 za, 9 przeciwnych. Dziękuję. Stwierdzam przyjęcie uchwały. Jednocześnie gratuluję prezydentowi udzielenia absolutorium.
Jeżeli wynik jest wyższy niż skład koalicji, to chyba to dobrze świadczy o tym, w jakim miejscu jest w tej chwili miasto. Jestem bardzo zadowolony. Otrzymałem pierwszy raz absolutorium za budżet, który rzeczywiście sam wykonywałem. Natomiast, tak jak powiedziałem, zawsze wszystko można zrobić lepiej, szybciej. Ja robię najlepiej, jak potrafię. Staram się zaprosić do współpracy wszystkie osoby, które są chętne, a Wynik będą oceniać oczywiście wyborcy.
Zarówno jeżeli chodzi o budżet obywatelski, jeżeli chodzi o budżety i inwestycje zaproponowane przez radnych, przez Radę Miejską w budżecie, one dalej będą realizowane i zdecydowanie to nam się podoba. A oprócz tego oczywiście pewne kwestie związane z optymalizacją kosztów stałych przez miasto.
Wykonaliśmy w tym czasie dochody bieżące wyższe od zaplanowanych i tu należą się podziękowania wszystkim kaliszanom, którzy w tym mieście płacą podatki. Mamy sporo, sporo wyższe dochody z CIT-u, czyli również podziękowania dla kaliskich firm, które tutaj realizują swój biznes. Wykonaliśmy na niższym poziomie wydatki. Można powiedzieć w skrócie, że budżet zamknął się kwotą nadwyżki budżetowej.
Programy profilaktyki zdrowotnej. Wykonanie wynosi tutaj zaledwie 54,3%. Chciałem też kilka słów powiedzieć na temat wydatków majątkowych. Niskie wykonanie wydatków majątkowych przy jednoczesnym uchwalaniu wydatków niewygasających. Należy zatem zapytać, czy wykonawca, który nie wykonał zadania, poniósł konsekwencje, czy też zawiniła może pogoda. Ale z tego co wiem, zimy prawie nie było, natomiast żadnej powodzi też w Kaliszu nie było, czy jakiegoś innego kataklizmu. Z opinii RIO wynika, że miasto Kalisz przyjęło jako zasadę uchwalania wydatków niewygasających, a powinno to być mocno udokumentowane i wyjątkiem.
RIO napisało to bardzo wyraźnie. 14 inwestycji w ogóle nieruszonych, 14 poniżej 30% wykonania, 46 stan tylko i wyłącznie papierowy. Przykładem niech będzie chociażby renowacja głównego rynku płyty, gdzie zaplanowaliśmy na ten cel 14 milionów złotych my, jeszcze poprzednia władza, nic z tego nie wykonano, a pieniądze, te 4 miliony zrolowano do następnego budżetu, na którym teraz opracowujemy, a obawiam się, że w tym roku też te pieniądze nie będą wykorzystane.
Już za 3 dni rozpoczną się wakacje. Przez najbliższe 2 miesiące na dzieci czeka wiele zabawy, wypoczynku, ale i zagrożeń. Na co zwrócić uwagę? Kaliscy mundurowi zorganizowali lekcje profilaktyki dla uczniów szkół podstawowych.
Policjanci, strażacy, ratownicy medyczni i uczniowie klas mundurowych już po raz trzeci przypominali uczniom kaliskich podstawówek, na co trzeba zwracać uwagę podczas letniego wypoczynku. Dzieci przypominały sobie m.in. numery alarmowe oraz zasady zachowania na przejściu dla pieszych.
Podczas tej lekcji przypominamy dzieciom o podstawowych zasadach bezpieczeństwa podczas letniego wypoczynku. Mówimy o tym, jak wypoczywać nad wodą, przypominamy o tym, że w wakacje też należy nosić odblaski i mówimy o tym, jak ogólnie spędzić bezpieczne wakacje.
Dużym zainteresowaniem cieszyły się pokazy pierwszej pomocy. Ratownicy przypominali dzieciom, jak zachować się, gdy podczas wypoczynku napotkamy na nieprzytomną osobę.
Tak ułożonego, tak, naszego nieznajomego, zostawiamy i dzwonimy po pomoc, tak? 112 albo 3 dziewiątki Co jakiś czas sprawdzamy, czy kolega po prostu oddycha.
W amfiteatrze Kaliskiego Parku Przyjaźni pojawił się także pies policyjny Zidan. To on wzbudził wśród dzieci największe zainteresowanie, pokazując próbkę swoich niemałych możliwości.
Dookoła namiotu też nie ma. Szuka dalej, patrzcie, szuka piłeczki. Szuka piłeczki. Ożywiony szuka piłeczki. Gdzie jest piłka? Gdzie jest piłka? Gdzie jest piłka? Gdzie jest? Zobaczcie, jak znalazł. Brawa dla Zidana, brawa!
Uczniowie kaliskich podstawówek mają dużą wiedzę na temat bezpieczeństwa. Dodatkowa lekcja w tak atrakcyjnej formie na pewno pomoże tę wiedzę utrwalić.
Jak należy bezpiecznie przechodzić na drugą stronę ulicy?
Trzeba się rozejrzeć, czy jakiś samochód nie jedzie. Jak będzie zielone, to można pójść, a jak na przykład jak ktoś jedzie na zielonym, to nie wolno pójść. Trzeba najpierw w prawo, w lewo i w prawo.
A jaki jest ten numer na pogotowie?
9, 9, 9.
Bardzo dobrze.
W trzeciej edycji plenerowej lekcji o bezpieczeństwie brały udział dzieci z klas 1-3 podstawówek z Kalisza oraz powiatu kaliskiego. Jej organizatorami była kaliska policja przy współudziale Straży Pożarnej.
Wakacje już za 3 dni, a pogoda jak na razie mało wakacyjna. To się jednak niebawem zmieni. Już jutro będzie cieplej, do 25 stopni, a na niebie częściej pojawi się słońce. W czwartek będzie upalnie do 29 stopni i dużo, dużo słońca. W piątek synoptycy przewidują dla Kalisza aż 34 stopnie, a w sobotę 35. Pogoda popsuje się w niedzielę. Będzie pochmurno ze słabymi opadami deszczu, ale nadal gorąco, do 29 stopni. Pamiętajmy, by w upalne dni pić dużo płynów, unikać długiego przebywania na słońcu i zwrócić szczególną uwagę na osoby starsze i schorowane. Absolutnie nie zostawiajmy ani na chwilę osób czy zwierząt w zamkniętym samochodzie. W 15 placówkach edukacyjnych w Kaliszu skończyły się kadencje dyrektorskie. Konkursy zakończyły się w ubiegłym tygodniu. Zaledwie w 2 szkołach pojawią się nowe osoby. 12 kierowanie powierzono dotychczasowym dyrektorom. W przypadku jednej szkoły konkursu nie rozstrzygnięto.
W 9 szkołach dotychczasowi dyrektorzy nie mieli konkurentów. Na konkurs ogłoszony przez magistrat wpłynęło tylko po jednej ofercie. W pozostałych przypadkach o fotel dyrektora ubiegało się 2 lub 3 kandydatów.
W ubiegłym tygodniu mieliśmy 15 konkursów dotyczących wyboru dyrektorów przedszkoli i szkół. Było to tak, wychodziło na 3 konkursy dziennie.
Jeżeli chodzi o nowych kandydatów, którzy do tej pory nie byli dyrektorami, to dotyczy to zespołu szkolno-przedszkolnego numer 2.
No, w skrócie mówiąc, to jest Szczypiorno. I tutaj konkurs wygrał pan Jacek Konopczyński. I drugą taką sytuacją jest Zespół Szkół Techniczno-Elektronicznych w Kaliszu, to na ulicy Częstochowskiej. I tutaj konkurs wyłonił pana Mariusza Pawlaka jako kandydata na dyrektora szkoły. W jednym przypadku z 15 konkurs nie został rozstrzygnięty, czyli ma status nierozstrzygniętego. Przyczyną były błędy formalne w ofertach kandydatów.
Chodzi o pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Adama Asnyka, którym kierować chciały trzy osoby. Do końca czerwca PO dyrektora jest tam Jadwiga Bartoszek. Kto obejmie stanowisko, zdecyduje prezydent.
Siatkówka i lekkoatletyka. W tych dyscyplinach uczniowie kaliskich szkół odnieśli w ostatnich miesiącach największe sukcesy. Uroczyste podsumowanie ich osiągnięć również w innych sportach odbyło się wczoraj w sali recepcyjnej kaliskiego ratusza.
90 imprez rangi mistrzowskiej, w tym 5 finałów wojewódzkich, przeprowadził w mijającym roku szkolnym Kaliski Szkolny Związek Sportowy. Ogromnym przedsięwzięciom organizacyjnym towarzyszyły też świetne wyniki uczniów, którzy na wielkopolskim szczeblu wywalczyli łącznie 14 medali.
Rok szkolny 2015-2016 był wyjątkowy dla Kaliskiego Szkolnego Związku Sportowego, ponieważ po raz pierwszy zostały zdobyte medale w biegach na orientację, które w ogóle są wielką niespodzianką, oraz w badmintonie drużynowym chłopców też jest to wielki sukces dla Kaliskiego Szkolnego Związku Sportowego. Oprócz tego bardzo dużo było indywidualnych medali w lekkiej atletyce.
Najcenniejszą zdobyczą mogą pochwalić się siatkarki 7 LO Szkoły Mistrzostwa Sportowego, które nie tylko zdobyły Mistrzostwo Wielkopolski, ale także dzielnie radziły sobie w ogólnopolskim finale Licealiady, plasując się na wysokim 6. miejscu w kraju. Dorobek ten uzupełniły wojewódzkim srebrem w plażówce.
To tylko świadczy o tym, że idziemy w bardzo dobrym kierunku. Całe szkolenie, które jest zaplanowane, jest realizowane w 100%. Zaangażowanie zawodniczek jest całkowite. Jeżeli będziemy tak dalej się rozwijać, myślę, że jesteśmy w stanie wejść jeszcze wyżej, chociaż już jesteśmy jedną z najlepszych szkół sportowych w kraju.
W finałach wojewódzkich rywalizowali też uczniowie SMS, którzy zarówno w hali, jak i na piasku zajęli 5. miejsca.
Ale ten wynik, który w tym roku żeśmy zrobili i w plażówce był lepszy, i w halowej siatkówce też był lepszy. Także myślę, że też cały czas te nasze wyniki potwierdzają to, że ta szkoła, którą to powstała 2 lata temu, jest na pewno potrzebna otoczeniu.
Pod względem indywidualnym najlepiej spisali się lekkoatleci, którzy sięgnęli po 8 krążków, w tym 3 złote. Na wojewódzkim podium stawali też pływacy, szachiści, biegacze oraz badmintoniści. Spośród kaliskich szkół najwyżej w wielkopolskiej hierarchii sklasyfikowane zostało drugie LO, które aktualnie jest piąte w zestawieniu placówek ponadgimnazjalnych. 8. pozycję w kategorii szkół gimnazjalnych zajęło natomiast gimnazjum nr 9.
Błyskawice, grzmoty i ulewa mu niestraszne. Podczas gdy większość z nas po usłyszeniu pierwszych grzmotów chowa się w domach, on zabiera aparat, wsiada na rower i jedzie spoglądać w niebo, żeby wypatrzyć tam ciekawe, niebezpieczne zjawiska i je udokumentować. Mowa o Mateuszu Pietrzaku, młodym człowieku, który od 2 lat ostrzega kaliszan przed zbliżającymi się burzami, nawałnicami i ulewami.
Zjawiska pogodowe interesowały go od zawsze. Od dzieciństwa lubił przyglądać się burzom i się ich nie bał. To przerodziło się w ogromną pasję, którą 2 lata temu Mateusz Pietrzak postanowił podzielić się z kaliszanami.
Od 2 lat właśnie prowadzę działalność na Facebooku Mateusz Pietrzak, Kaliski Łowca Burz i tam wydaję ostrzeżenia pogodowe wraz z zdjęciami.
A zdjęcia to nie byle jakie, bo zrobione w bardzo niebezpiecznych momentach, podczas wyładowań atmosferycznych i po pokonaniu w burze często kilkunastu kilometrów rowerem, ale jak mówi Mateusz, warto.
Adrenalina, zastrzyk właśnie emocji, piękne chmury burzowe, piękne wyładowania, piękne kształty szelfów. To jest coś pięknego.
Mateusz w sezonie burzowym zawsze gotowy jest ruszać w drogę i szukać wyzwań.
Jak się coś uformuje przed nami, przed Kaliszem, to zawsze jadę, wybieram rower i jadę gdzieś za miasto, żeby ładnie właśnie zrobić zdjęcie tej komórki.
Jak twierdzi kaliski łowca burz, doświadczenie nauczyło go, kiedy się wycofać, ale jak wiadomo, z żywiołem nie ma żartów i przekonał się o tym i Mateusz.
2 lata temu właśnie przy trakcji kolejowej 500-100 metrów ode mnie uderzył piorun. To było niesamowite doświadczenie, przerażające. I to mnie nauczyło, żeby nie chować się właśnie między tymi wysokimi trakcjami kolejowymi czy przed drzewami, bo to jest niebezpieczne.
Jest jeden taki burzowy dzień, który Mateusz zapamięta bardzo dobrze. To 25 lipca ubiegłego roku. Wtedy udało mu się upolować najpiękniejsze zdjęcia żywiołu.
Pod wieczór przyszedł piękny wał szkwałowy, piękna chmura szelfowa, bardzo nisko. Pierwszy raz coś takiego mogłem zaobserwować i udokumentować.
Mateusz Pietrzak, wydając ostrzeżenia pogodowe na swoim fanpage'u, posiłkuje się tym, co zamieszczają inni łowcy burz, ale sam jeszcze raz wszystko sprawdza i oblicza. Żeby śledzić pogodę i dobrze się na niej znać, trzeba mieć dużą wiedzę. Mateusz cały czas jeszcze się jej uczy i w praktyce, i w teorii, żeby z dnia na dzień coraz bardziej rozwijać swoje pasje.
Czy zanim zachorował, już podświadomie, jako artysta przeczuwał tragizm swojego losu? Dlaczego w pracach młodego, stojącego u progu dorosłości mężczyzny tyle mroku, krzyku, czerwieni, jednoznacznie kojarzącej się z krwią?
Jak rozwinęłaby się jego kariera? Między innymi takie myśli przychodzą do głowy odbiorcy prac 25-letniego kaliszanina Adama Nowickiego. Wczoraj rodzina, bliscy i wszyscy ci, którzy chcieli uczcić jego pamięć i poznać sztukę, którą tworzył, przyszli na wernisaż wystawy w Centrum Kultury i Sztuki. Adam Nowicki, Raj tuż za rogiem. Relacje z tego wydarzenia zobaczycie na portalu faktykaliskie.pl. I na dziś to wszystko. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Dobrego wieczoru życzę. Do zobaczenia.